Państwa Unii Europejskiej w tym tygodniu powinny zatwierdzić 10. pakiet sankcji wobec Rosji. O nowym pakiecie sankcji wobec Rosji mówił także w Kijowie Joe Biden. Jak i czy wpłynie to na samą Rosję? W jakim stanie w tym momencie jest rosyjska gospodarka? O tym między innymi porozmawiam z moimi kolejnymi gośćmi. Iwona Wiśniewska, Ośrodek Studiów Wschodnich, a także dr Szymon Kardaś, European Council on Foreign Relations. Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Gospodarka Rosji walczy o przetrwanie. Dziesiątki tysięcy Rosjan uciekają ze swojego kraju, nie widząc tam przyszłości, oświadczył prezydent Stanów Zjednoczonych Joe Biden w trakcie konferencji prasowej w Kijowie. Czy to już jest ten moment, że rosyjska gospodarka walczy o przetrwanie? Iwona Wiśniewska.
Walczy, ale skutecznie i mam wrażenie, że jej możliwość oporu jeszcze jest długa. Przynajmniej wygląda na to, że pieniądze na ten rok wojny Kreml ma. W związku z tym oczywiście wskaźniki się pogarszają, sytuacja finansów publicznych staje się coraz bardziej trudna, natomiast daleko to jest jeszcze od sytuacji dramatycznej.
Panie doktorze, czy rzeczywiście jest jeszcze daleko od sytuacji dramatycznej?
No ja absolutnie podzielam diagnozę mojej przedmówczyni, która świetnie się zna na rosyjskiej gospodarce, bo monitoruje ją w takim kompleksowym kształcie. Ja tylko mogę dodać do tego jedną rzecz. Ja myślę, że to, co jest też niezwykle istotne w całej tej układance, to to, że Władimir Putin zna swoje społeczeństwo dużo lepiej niż my, analitycy zewnętrzni, podejmując różne decyzje, bo tak naprawdę no, nic nie wskazuje na to, by te pogarszające się wskaźniki i rzeczywiście w wielu obszarach pogarszający się z pewnością standard życia zwykłych Rosjan, żeby to się przekładało na jakiś wzrost poziomu niezadowolenia, a szczególnie taki, który mógłby okazać się krytyczny z punktu widzenia funkcjonowania no, reżimu politycznego w tym państwie.
To niezadowolenie wśród Rosjan rzeczywiście się zwiększa. Pytanie, jak długo jeszcze rosyjscy obywatele będą to tolerować. W jaką grupę społeczną, czy w jaką grupę Rosjan w tym momencie te sankcje i to, co dzieje się, jeżeli chodzi o gospodarkę Rosji, to wszystko uderza najmocniej? Iwona Wiśniewska.
No oczywiście w średnią klasę, a średnia klasa zawsze była, to są dobrze wykształceni obywatele mieszkający w dużych miastach. Oni w większości byli opozycyjnie nastawieni do władzy, mimo tego, że też byli beneficjentami tego systemu.
Natomiast akurat w czasie wojny oni najwięcej stracili finansowo, ale też i represje przede wszystkim na nich są nakładane. No i to jest też ta grupa, która najliczniej opuściła Rosję w pierwszej fali po inwazji i w drugiej fali po ogłoszeniu mobilizacji. W związku z tym prezydent Putin nie zatrzymuje ich w kraju, pozwala im wyjeżdżać i w ten sposób rozwiązuje problem też spadających dochodów, ale też i tego niezadowolenia wśród tej grupy społecznej.
Panie doktorze, jak długo ta grupa społeczna właśnie będzie jeszcze wybaczająca i będzie wytrzymywała to, co dzieje się gospodarczo w Rosji? Jak długo wystarczy im jeszcze cierpliwości?
No, to jest pytanie <clears throat> za $1 000 000, bo my się spodziewaliśmy, że tak naprawdę po roku wojny ten poziom niezadowolenia będzie dużo wyższy. A nic takiego na razie nie obserwujemy. Co więcej, no, zastanawiając się nad tym, jakie mogą być reakcje wewnątrz Rosji, przede wszystkim liczyliśmy na pewne pęknięcia w elicie, no bo tak naprawdę ta wojna i to, co Rosja traci, no, na przykład jeśli idzie o sytuację na rynkach energetycznych, a tak naprawdę na kluczowym dla Rosji przez wiele, wiele lat rynku energetycznym, jakim była Europa, gdzie traci się nie tylko rynki zbytu, ale traci się też bardzo poważne aktywa, przecież ważne aktywa Gazpromu zostały znacjonalizowane w Niemczech i w kilku innych krajach europejskich, że tak naprawdę tego typu konsekwencje, które dotykają elity polityczno-biznesowej Rosji, czyli uderzają po kieszeni tych, którzy tak naprawdę putinizm tworzą i są jego beneficjentami, że to wpłynie na jakiś ferment i być może pewną korektę kursu. Ale najwyraźniej po tym wszystkim, co się stało, no nie nastąpiły jakieś poważniejsze tutaj wewnętrzne jakieś napięcia, no już na pewno nie takie, które prowadziłyby do no, zachwiania jakichś takich głównych konturów funkcjonowania tego systemu. I oczywiście zawsze pozostaje otwartym pytanie, jak długo to będzie akceptowane, no ale na razie nic nie wskazuje na to, by ten czynnik mógł się okazać jakoś decydujący, jeśli idzie o wpływ na zmianę paradygmatu, w jakim funkcjonuje Kreml, a przede wszystkim, żeby zrezygnował z tej determinacji, jaką wykazuje w zakresie osiągania celów politycznych w związku z wojną z Ukrainą, ale też z tym ogromnym konfliktem politycznym, jaki trwa w relacjach z Zachodem.
Na razie Rosja pokazuje, że dosyć dobrze radzi sobie z sankcjami. No właśnie, jak sobie radzi, jak wygląda w tym momencie życie w samej Rosji i wśród Rosjan, pomimo tych sankcji, które co rusz pojawiają się w Europie? Iwona Wiśniewska.
Ono się wiele nie zmieniło poza tymi napięciami związanymi z mobilizacją, ponieważ no nie ma w Rosji deficytu towarów. Praktycznie wszystkie też i towary zachodnie, nie wiem, najnowsze iPhony, one w Rosji są, docierają do Rosji drogą okrężną przez państwa trzecie, Turcję, Chiny. Wielu osób po prostu już teraz na nich nie stać, w związku z tym coraz więcej pojawia się zamienników niższej jakości z państw azjatyckich. Towary są oczywiście droższe, ta oficjalna inflacja podawana przez Rosstat mówiąca o około 12%, o 12% wzroście cen w zeszłym roku, ona oczywiście to jest średnia, natomiast dla wielu Rosjan ta ich osobista, personalna inflacja była znacznie wyższa. To też wynika z tego, w jaki sposób ta inflacja jest liczona przez Rosstat. Więc pogorszył się, na pewno pogorszył się im poziom życia i o tym świadczy chociażby handel detaliczny, który spadł w zeszłym roku o 10%, czyli to jest o 10% mniej ludzie kupują. To jest realny spadek ich dochodów. Natomiast ja bym do tego dodała, do tego, o czym mówił dr Kardaś, że w tym momencie my tak na dobrą sprawę nie do końca wiemy, jakie są realne nastroje rosyjskiego społeczeństwa i jakie są realne nastroje w rosyjskiej elicie. To jest bardzo hermetyczny system. Zresztą władza, wykorzystując represję, propagandę, cenzurę, absolutnie walczy z każdą innym punktem widzenia. Natomiast te problemy, które się narastają w Rosji, zwłaszcza jeśli chodzi o finanse publiczne, one powodują, że Kreml musi uciekać się do zwiększania obciążeń też podatkowych na biznes, w tym na osoby, które są z nim bezpośrednio związane, z najbliższego otoczenia Kremla. Więc pytanie jest, o ile jeszcze w zeszłym roku oni dobrze zarabiali, bo pierwsze półrocze z zeszłego roku było, wyniki większość spółek rosyjskich miała bardzo wysokie dzięki wysokim cenom surowców, no to już drugie półrocze, a teraz kolejny, ten 2023 rok już nie zapowiada się tak perspektywicznie, więc pytanie jest, no, jaka będzie ich odpowiedź na te działania Kremla?
No właśnie, panie doktorze, jaka pana zdaniem będzie właśnie odpowiedź Kremla na te działania, no i na te zwiększające się, jak mówiła pani Iwona Wiśniewska, obciążenia dla biznesu?
No, to jest pytanie, w jaki sposób Kreml będzie w stanie rekompensować w tym nadchodzącym roku te straty, które oni obiektywnie ponoszą przez to, że tracą najbardziej, no już nie tylko strategiczny w takim wymiarze ilościowym, tak? No bo to, że największy eksport naftowy, największy eksport gazowy rosyjski trafiał na rynek europejski w rozumieniu ilości surowców, to jest jedno, ale to był tak naprawdę rynek najbardziej dochodowy. Rosja na tym rynku po prostu najwięcej zarabiała.
I oczywiście biorąc pod uwagę to, co obserwujemy w tej chwili, to znaczy to, jak już powiedziała wcześniej moja przedmówczyni, że ceny i ropy, i gazu, w szczególności ropy, bo tutaj cena ropy jest najbardziej newralgiczna, tak? One utrzymują się na dużo niższym poziomie niż w roku ubiegłym. I też dodać trzeba, że rosyjska ropa jest w ogóle tańsza od marki Brent, dlatego że Rosjanie, żeby ją sprzedawać na alternatywnych rynkach, muszą oferować dodatkowe zniżki. Więc krótko mówiąc, ta sytuacja cenowa, która w tym roku jest no, zupełnie inna niż w roku ubiegłym, więc jest pytanie, na ile rzeczywiście Kreml będzie w stanie rekompensować te straty, które ponoszą rosyjscy oligarchowie, tak? No bo to jest oczywiście oligarchia pod kontrolą, ale jednak oligarchia, która też na tym bardzo poważne pieniądze zarabiała. Na ile będzie w stanie i jak długo to rekompensować? I moim zdaniem tutaj pytanie jest otwarte, natomiast ja jestem minimalnie pesymistycznie nastawiony w zakresie jakby oczekiwań co do jakiejś poważniejszej wolty. Dlatego, że jakby z punktu widzenia wielu osób, które współtworzą ten system, jak mówimy o elicie takiej biznesowej, politycznej, to mam wrażenie, że u nich cały czas kalkulacja wygląda w ten sposób. To znaczy pójście na jakąś bardziej radykalną zmianę, na konfrontację oznacza tak gigantyczne ryzyko dla utraty tego, co już mają, że nawet jeśli w tej chwili tracą na tej wojnie, to to, ile mogliby stracić, gdyby, krótko mówiąc, putinizm runął, może być większa. I w związku z tym nie wykluczam, że będą w stanie zadowalać się jakąś taką rekompensatą, która pewnie nie w 100% zapewni czy zrekompensuje to, co tracą, zrywając więzi biznesowe z Zachodem, ale jednak gwarantuje utrzymanie jakiegoś stanu posiadania, który nie byłby gwarantowany, gdyby doszło do jakiejś poważniejszej zmiany systemowej w samej Rosji. I to w związku z tym sprawia, że ten system no, najprawdopodobniej jeszcze jakiś czas przetrwa.
Podbiję jeszcze raz to pytanie, które pan zadał, panie doktorze. Pani zdaniem, na ile i jak długo Kreml właśnie będzie w stanie rekompensować właśnie te straty?
Do tej pory w zeszłym roku rzeczywiście bardzo dobrze mu się to udawało, bo Rosyjscy, ja nie mówię o wszystkich, bo biznes, który jest dalej od Kremla, jest po prostu lojalny, ale nie związany bezpośrednio z Putinem, czyli ci oligarchowie lat 90., to jest zupełnie inna kategoria. Oni mają świadomość, że oni w każdej chwili mogą zostać pozbawieni swoich aktywów i ich prawa w tym kraju są po prostu Żadne. Natomiast chodzi o tych oligarchów wokół prezydenta Putina, czyli tą nową oligarchię zbudowaną już przy prezydenturze Putina. I ci ludzie w zeszłym roku absolutnie w większości zarabiali ogromne pieniądze na zamówieniach publicznych, w tym obronnych. Państwo zrezygnowało z konkursów w tych zamówieniach, czyli ryzyko korupcyjne związane z zamówieniami publicznymi po prostu jest ogromne. Ponadto te firmy kontrolowane przez te osoby w dużej mierze też były beneficjentami wycofywania się z Rosji zachodnich spółek. To oni w dużej mierze przejmowali te najbardziej atrakcyjne aktywa, zwłaszcza w sektorze naftowo-gazowym. Więc do pewnego stopnia rzeczywiście w zeszłym roku rzeczywiście Kremlowi się to udawało. Natomiast przyszedł grudzień 2022 rok, przyszedł styczeń 2023 roku, kiedy kasa państwowa zaczęła pokazywać duży deficyt. I teraz Kreml już nie może, tak jak w zeszłym roku, korzystać przede wszystkim z pieniędzy sektora metalurgicznego, który jest kontrolowany przez osoby oddalone od Kremla, czy na przykład korzystać z pieniędzy Gazpromu, który zarabiał ogromne pieniądze i w 2021 i w pierwszej połowie 2020 roku. Więc teraz trzeba sięgać już po te pieniądze także i należące do swoich osób, do swojego otoczenia. Tak jak powiedział dr Kardaś, tak, oni cały czas kalkulują, co im się bardziej opłaca, co jest dla nich mniejszym złem, bo to już nie ma chyba wyboru, co jest dla nich korzystniejsze, po prostu co jest mniejszym złem. Natomiast no oczywiście to będzie zależało, kto pierwszy mrygnie, tak? I prawdopodobnie po tym fala się jak kula śniegowa zacznie narastać, no ale my nie jesteśmy w stanie tego przewidzieć.
Drodzy Państwo, co zatem Europa powinna zrobić? Pytam także w kontekście sankcji, które będą jeszcze nakładane na Rosję, by utrudniać Putinowi czy Kremlowi rekompensowanie tych strat, by utrudniać funkcjonowanie reżimowi Putina, ale także finansowaniu tej wojny. Jakich sankcji bardziej dotkliwych powinniśmy w tym momencie oczekiwać? Iwona Wiśniewska.
My nałożyliśmy chyba najważniejsze sankcje na Rosję i mam wrażenie, że te kluczowe, czyli embargo na rosyjską ropę i rosyjskie produkty naftowe, no to jest ten cios w splot słoneczny. Natomiast to po pierwsze, te sankcje zostały nałożone po 10 miesiącach trwania wojny i po naprawdę bardzo dobrym 2022 roku, kiedy Kreml zdołał dzięki eksportowi tych ropy zgromadzić jeszcze rezerwy. To, co nam teraz, to co moim zdaniem w tym momencie Europa nad czym się powinna koncentrować, to przede wszystkim uszczelnianie obchodzenia wszelkiego rodzaju tych sankcji, zwłaszcza sankcji naftowych nałożonych na Rosję. Uszczelnianie, ale też nie tylko tych sankcji, mamy też wiele jeszcze instrumentów, wiele dziur w tych sankcjach finansowych wobec rosyjskich banków, więc jakby tu już chyba nie ma takiej dużej potrzeby wymyślania nowych rzeczy, bo już niewiele też i sektorów nam zostało. Oczywiście cały czas podnosi strona polska i państwa bałtyckie tą kwestię nałożenia sankcji na rosyjskie diamenty czy na energetykę atomową. Natomiast przede wszystkim uszczelnianie. My sami pozwalamy Rosjanom w dużej mierze przy współpracy też i z europejskimi firmami obchodzić te sankcje.
Panie doktorze, rzeczywiście uszczelnianie tych sankcji to teraz będzie najlepsza droga i klucz do tego, by jeszcze bardziej zgnębić ten reżim Putina. Dodajmy rzeczywiście o tym, o czym mówiła pani Iwona Wiśniewska, chociażby odłączenie od systemu SWIFT. Od niego odłączonych zostało zaledwie tylko kilka rosyjskich banków, a ich jest znacznie, znacznie więcej. Uszczelniać, uszczelniać i jeszcze raz uszczelniać.
Tak, absolutnie. Czy możemy przyjąć 17 pakietów sankcji, ale jeżeli nie będziemy monitorować tego, w jaki sposób te sankcje są przestrzegane, a przede wszystkim też dokonywać co jakiś czas takiego przeglądu, jak one działają. Ja wiem, że to jest bardzo trudne, bo Rosjanie nam zadania nie ułatwiają. Oni coraz mniej danych też publikują o swojej gospodarce i o wybranych sektorach, więc to oczywiście nam nie ułatwia tutaj zadania, ale powinniśmy i uszczelniać, ale też monitorować, jakie są efekty dotychczas wprowadzonych restrykcji, bo rzeczywiście te 9 pakietów, które przyjęto, one są bardzo poważne. Ja bym do tego, o czym wspomniała pani Wiśniewska, dodałbym jeszcze dwa elementy, to znaczy, jeśli chodzi o sektor naftowy, tutaj rzeczywiście istotne jest monitorowanie tych przepływów, które się dokonują, bo już docierają do nas informacje, że ta rosyjska ropa trafia nagle w jakichś bardzo dużych ilościach do takich krajów jak Singapur czy Zjednoczone Emiraty Arabskie, które nigdy nie należały do jakichś wielkich importerów rosyjskiego surowca, gdzie jest następnie mieszana i reeksportowana na inne rynki, więc trzeba by się zastanowić, czy za chwilę ta rosyjska ropa w jakiejś dziwnej konfiguracji zmieszanej nie będzie pojawiała się na rynku europejskim, więc monitoring tutaj byłby niezwykle wskazany. I druga rzecz, na którą bym chciał zwrócić uwagę, to są sankcje technologiczne. One są trochę niedoceniane. Natomiast mam wrażenie, że z punktu widzenia przyszłości wielu sektorów rosyjskiej gospodarki, w tym na przykład sektora energetycznego, W monitorowanie, uszczelnianie, dokładanie coraz bardziej takich precyzyjnych elementów do tej technologicznej układanki. No i co najważniejsze, jakby budowanie cały czas tego poparcia politycznego dla utrzymania tych sankcji w jak najdłuższym horyzoncie czasowym. To wszystko oczywiście może sprawić, że w horyzoncie średnio- i długoterminowym to, co już przyjęliśmy, może się okazać dla rosyjskiej gospodarki niezwykle dotkliwe. Ja tylko przypomnę, że sankcje, które zostały nałożone na Rosję, nałożone zostały na kraje, na które przypadało około 50% obrotów handlowych Federacji Rosyjskiej przed wojną. Więc w związku z tym im dłużej ten reżim sankcyjny będzie się utrzymywał, im więcej wysiłku włożymy w to, by go uszczelniać i by monitorować, jakie on przynosi efekty i rzeczywiście te cegiełki jakieś tam dokładać, jeżeli się okazuje, że gdzieś Rosjanom udaje się te sankcje obchodzić, tym one z każdym miesiącem i z każdym rokiem będą miały większy efekt i będą stanowiły realny koszt ekonomiczny, jaki Rosja będzie ponosić w związku z agresją na Ukrainę.
Jeżeli te scenariusze wskazane przez państwa się ziszczą, jeżeli te wszystkie sankcje rzeczywiście będą uszczelnione i państwa będą monitorowały, jak to rzeczywiście wygląda, kiedy realnie możemy zauważyć, że te sankcje rzeczywiście bardzo mocno uderzą w rosyjską gospodarkę? Iwona Wiśniewska.
Ja bym powiedziała, że te sankcje już bardzo mocno uderzyły w rosyjską gospodarkę, ale to nie oznacza, że te sankcje zniszczyły rosyjską gospodarkę. Celem sankcji nałożonych na Rosję, mam wrażenie, że od początku politycy zachodni, europejscy mieli świadomość, że chodzi przede wszystkim o ograniczenie dochodów budżetowych rosyjskich, tak żeby utrudnić finansowanie tej wojny, a przede wszystkim odbudowę tego sektora zbrojeniowego, który byłby w stanie odbudować też i rosyjską armię, która stwarzałaby zagrożenie dla Europy jako takiej. Więc ten cel, mam wrażenie, że nam się powiódł. Widać to chociażby po spadku dochodów rosyjskich, że ten pierwotny cel stawiany przez Unię Europejską się udał. Natomiast no, nie zapominajmy, Rosja na tą wojnę szykowała się od 2014 roku, gromadziła rezerwy, ograniczała swoją zależność od państw zachodnich, ograniczała dług zagraniczny. Więc to nie jest tak, że Putin tą wojnę wymyślił sobie 23 i zrealizował 24 lutego, tylko on się na nią przygotował, więc te zapasy, które Rosja jeszcze ma, no i przede wszystkim te główne instrumenty, które są w rękach Kremla, tak, czyli cały aparat represji, propaganda, one są na tyle skuteczne, że no absolutnie paraliżują, mam wrażenie, rosyjskie społeczeństwo, bo ile z tego jest rzeczywistego poparcia, a ile właśnie tego przeświadczenia, że my i tak nic nie jesteśmy w stanie zrobić, wmawiane rosyjskim obywatelom przez cały Związek Radziecki, a potem w zasadzie przez cały okres putinizmu. No to mam wrażenie, że to po prostu działa, a żeby przestało to działać, no to na to potrzeba czasu.
Właśnie czasu. Pytanie, jak długiego czasu, kiedy sankcje mogą, no, można powiedzieć, rozłożyć rosyjską gospodarkę na łopatki, panie doktorze?
No właśnie, myślę, że to jest, wiadomo, że wszyscy byśmy sobie tego bardzo życzyli, ale to jest pewien błąd, który się często popełnia w debacie publicznej dotyczącej Rosji. To znaczy z każdym kolejnym pakietem sankcji oczywiście stawiamy taką prognozę, że teraz to już naprawdę musimy poczekać jeszcze może miesiąc, dwa i to wszystko runie. No nie, to niestety tak nie działa. W przypadku kraju, który z jednej strony, tak jak już powiedziała pani Wiśniewska, do tej wojny się przygotowywał, z drugiej strony jest świadomy tego, że społeczeństwo jest gotowe wiele wytrzymać, znaczy i to jest coś, co rzeczywiście jest takim uwarunkowaniem dla nas być może czasami trudno zrozumiałym, no bo podejrzewam, że gdyby, nie wiem, któryś kraj europejski wywołał tego typu wojnę i jego konsekwencją byłoby to, że tak drastycznie spadłby na różnych poziomach jakby sposób funkcjonowania społeczeństwa tego kraju, które wojnę wywołało, to pewnie byłyby reperkusje takie polityczne, wewnętrzne w sposób automatyczny, czy by się pojawiły po jakimś w miarę szybkim czasie. Dla Rosjan mam wrażenie, przynajmniej dla sporej części Rosjan, ta wojna jest wojną uzasadnioną, usprawiedliwioną i w związku z tym to też sprawia, że ten próg odporności jest dużo wyższy niż nam się mogło wydawać i niż nam się wydawało przed wybuchem tej wojny. No a to wszystko sprawia, że trudno jest naprawdę stawiać taką tezę, że niezależnie od skali tych restrykcji, które nam się wydają bardzo dotkliwe, że rosyjska gospodarka może upaść w horyzoncie najbliższych tygodni czy nawet lat. Natomiast na pewno te skutki restrykcji będą odczuwalne i co do tego myślę, że nie ma wątpliwości, a to, że niekoniecznie musi to oznaczać upadek państwa, no to jest też element tej analizy, który powinniśmy brać pod uwagę.
Ma pan rację rzeczywiście, że my wszyscy, opinia publiczna, liczylibyśmy na to, że ekspresowo i bardzo szybko te sankcje, te wszystkie restrykcje będą mocno uderzać w rosyjską gospodarkę. Tego Życzyłby sobie cały zachodni cywilizowany świat, który życzy porażki przede wszystkim Władimirowi Putinowi. Drodzy Państwo, i na podsumowanie naszej dyskusji jedno krótkie pytanie i proszę także o krótką odpowiedź. Na jak długo Putinowi wystarczy pieniędzy na prowadzenie tej wojny? Iwona Wiśniewska.
Matematycznie na obecny 2023 rok pieniądze znajdzie. Co będzie w 2024 roku, zwłaszcza że to będzie rok wyborczy w przypadku Rosji, no to już zaczyna być poważnym problemem, no bo rozumiem, że oczywiście to nie problem jest z tym, czy te wybory wygra. Oczywiście, że je wygra i ma wszelkie instrumenty do tego, natomiast chodzi o tą stabilność społeczną, no a przede wszystkim ten konsensus w elicie. No więc mam wrażenie, że ten 2024 rok już będzie poważnym wyzwaniem dla Kremla.
Panie doktorze, rzeczywiście ten 2024 rok będzie dużym i poważnym wyzwaniem dla Kremla. Na jak długo Putinowi wystarczy pieniędzy, by tę wojnę finansować?
No, już w 2023 mam wrażenie, że odczują to, że zarabiają mniej na eksporcie swoich strategicznych towarów, no w szczególności na eksporcie ropy, bo jeżeli te ceny utrzymają się na takim poziomie, jakie są obecnie, i do tego, jeżeli Rosjanie będą musieli jeszcze oferować ekstra zniżki, żeby tą swoją ropę sprzedać na rynkach azjatyckich, to oczywiście te wpływy do budżetu będą w tym roku dużo niższe, więc pewnie już będzie to dla Kremla odczuwalne, ale na pewno wystarczy na to, by tę wojnę jeszcze prowadzić. Natomiast rok 2024 może być i każdy kolejny będzie z pewnością coraz bardziej problematyczny i będzie problematyczny tym bardziej, im bardziej też te państwa, które do tej pory bardzo intensywnie współpracowały, na przykład w sektorze energetycznym przed wybuchem wojny, faktycznie dotrzymają słowa i nie zejdą z tego kursu, który został objęty, na taką trwałą, na takie trwałe zerwanie energetyczne z Rosją, bo jeżeli ten kurs, który przyjęliśmy tutaj my w Europie głównie, zostanie utrzymany, czyli że chcemy zderusyfikować te nasze relacje energetyczne z Rosją na dobre i na trwałe, to oczywiście to jest dla Władimira Putina bardzo zła wiadomość, bo nawet jak ta wojna się w tym roku skończy, to odzyskać te pozycje, które były wcześniej, będzie bardzo trudno. No a to oczywiście będzie sprawiało, że każdy kolejny rok po tym, który się obecnie zaczął, będzie z punktu widzenia finansowego dla Rosji coraz trudniejszy.
Bardzo dziękuję za tę dyskusję. Iwona Wiśniewska, dr Szymon Kardaś byli gośćmi programu Newsroom. Dziękuję raz jeszcze.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.